Witajcie w nowym filmie na tym kanale i dzisiaj będziemy próbować uratować naszą mamę, bo ten wielki potwór ją porwał. Będę go nazywał przez cały odcinek Żabniak. Głównie przez tą jego narośl, którą mają żabnice. Dobra, ale... Ale teraz musimy wypłynąć w morze. Że, a ten pasek to mówi, jak daleko jesteśmy, jesteśmy od celu naszej podróży. Że, ale na razie tu musimy y, popłynąć znaczy na pierwszą wyspę, żeby przygotować się jakby do tej bitwy. Aha, wielka żaba. Okej. I jesteśmy na miejscu. Propos, gdybyście chcieli w tą grę zagrać, to powiem wam jedno, że przetrwanie tutaj polega głównie na szczęściu. Bo na przykład raz na pierwszej wyspie może wam się trafić shotgun i parę bardzo dobrych itemków, a za drugim razem do drugiego portu to dalej będziecie mieli proca albo jakąś inną słabą broń. O, jest shotgun, akurat teraz miałem szczęście, bo jak mam w tej grze shotgun, to jestem prawdziwą maszyną do zabijania. Dosłownie. Kurczę, i trafiłem. Bang! A to co najlepsze, to też ten shotgun szybko się ładuje. Hop! W zasadzie jest jeszcze jeden, ale moja koleżanka ominęła go, nie wiem czemu. No dobra. Zebrałem trochę przedmiotów. To poza tym wyposażyłem się w pułapki, działka maszynowe i przy tym bardzo rzadkie skrzyneczki. No i przy tym nastał też dzień drugi. A ta pani zapewne nie umie sterować statkiem. Choć widzi wyspy, ale coś czuję, że pewnie ją ominie. Kto by się spodziewał, że będzie próbować ją ominąć. Ech. Dobra, przynajmniej nie wbiła się w tę wyspę z całej siły. Bo jaką z tym statkiem mogła wycisnąć.
A ty, a wy co? He? Minąć mi. O, kolejne działko maszynowe, ale super, super. E, mem, mem, mem. W ogóle tutaj widzę, że trochę tworzenie terenu się zbugowało. Tak, drzewo w wieżyczce. Dobrze. Tak w ogóle. Jakie macie dzisiaj emocje, że zaczęła się przerwa wielkanocna? I jakby co, nie zostawiam tej pani, dlatego, bo myślę, że ona mi przeszkodzi. A zostawiam ją dlatego, bo i tak się pewnie tepnie, a może też zdążę ogarnąć, ogarnąć jakieś itemki, więc... Płyniemy na drugi porcik. O, jest. Spalone wydmy. Nowy biomik, na którym będą groźniejsze ataki. Dobra, sprzedajemy. O, proszę. Bardzo. Ta pani chyba trochę nieobecna. Chyba nawet nie wie, co się stało. No dobrze. To w ogóle mogę jeszcze lepsze działa maszynowe kupić. Ale chodźmy sprawdzić, co jest propos broni. No oczywiście na nic mnie nie stać. Dobra, stać. A ty co kupiłaś? Kolejną część uzbrojenia? No to wygląda. Dobra, siadamy i płyniemy na kolejną wyspę. Oho, i jak mówiłem, są inni wrogowie. Moje... O, węgiel, węgiel, bardzo się przyda węgiel. Bo akurat bez niego to może i łódź nie będzie się... Może i łódź będzie dalej się ruszać. Au! Ała, a ta pani mogłaby mi pomóc? Tak w ogóle gdzie ona poszła? Co, ona na statek pobiegła? Czy co? A nie, tutaj się bije. Okej, może pójdę jej przy okazji pomóc. Choć nie powinno zasłużyć na pomoc. Dobra. No dość mało tego węgla. A jeśli nie będę mógł się szybko poruszać, to nie ominiemy nocy. A nocy na otwartym morzu mogą spowodować ataki wrogich rybek na nas. W sensie, że nie takich zwy... Smród nadchodzi za tobą, Michał Jeffer.
Co? Co to miało niby <laughs> znaczyć? Ta kartka jakby co, to ja jej nigdy tutaj nie widziałem. A raczej nie badałem zbytnio tej, tej wyspy, która mi się respiła. Po prostu zbierałem tyle, ile mogłem. Wracam na statek i jolo. Oho, to widzę, że nasze działka maszynowe w pełni sprawne. Ja. No dobra, a teraz... No świetnie. Cześć! Ty chyba nie próbował... Ona chyba próbowała minąć tę wyspę. O, węgiel duży. Oj, bardzo się przyda nam. Panie Kostka, pan zmyka mi stąd. O, na drugim piętrze też jest niezły lucik. O, bezpieczny dom. I również fajne skrzyneczki. Poka mi. Dobra, tutaj nie ma więcej skrzynek. No dobra, płyniemy dalej. Dalej w celu znalezienia nie jakichś lepszych łupów na tej kolejnej wyspie. Tam w ogóle widzę, że kolejny port jest. I naprawdę dość szybko udaje się. No i tak długo jak nie będzie udawało mi się dojść do końca tej gry, to tyle odcinków będzie z tej gierki na Robloxie. Przy tym czasem mogą się trafić ludzie, którzy że myślą, że, ta że muszą idealnie tą strzałkę robić. Giń pan. Akurat, akurat na moim najdalszym zasięgu i przy tym na moim najlepszym wydawało, moim podejściu wydawało mi się, że ten drugi etap trochę dłużej trwał. Ale najwyraźniej coś mi się pomyliło. Tak w ogóle, czy ta pani nie się w ogóle ruszyła? Nie, nie ruszyła. A przydałoby się, żeby w końcu się ruszyła, bo atakują statek nasz. Na szczęście mamy działeczka. No i gdybym jakimś cudem, gdybym wrogowie się jakoś dostali na ten statek, to i tak pełno pułapek i, i, i moje uzbrojenie po zęby. A z dodatkowymi skrzynkami to może też uda się jakąś lepszą broń kupić. Co pomoże we przetrwaniu. No i pani się w końcu ocknęła i zrobiła jedną z głupszych decyzji.
No na szczęście wrogowie nie zdążyli w pełni wyleźć z wody. Tylko teraz nie omijaj tylko tego portu. No i sprzedane. Pa, ile się dorobię. Ej, ona próbowała przede mną. No i coś jej nie wyszło. Dobra, pokaż mi, co mogę tutaj kupić. Kurczę, jakiś dziwny totem. Poważnie. To co to jest? Moc elektryczna. Okej, nie wiem. Może przy innym podejściu zaryzykuję. Obecnie to się bardziej przyda wungiel. Dobra, kup dwa osobne, bo mo... Czy ona serio... Nie, nie próbowała a, mi zabrać łodzi, tylko... Poważnie! Znów sobie zrobiła przerwę podczas gry. No cóż, dopłyniemy. Dobra. Jesteśmy na... Wysp... na kolejnej wyspie. Pani nie musi pani podpływać tak blisko. A ta pewnie ignoruje wszystkie potki leczenia, jakie na swojej drodze spotka. No, na to wygląda. A, i tak ja większość rzeczy przerobiłem na tej głupiej ruderze. A ona jedynie co robiła, to próbowała próbowała omijać wyspy. Myśląc, że pewnie chcąc pewnie nie udaremnić mi grę. A może i da się w tej grze podawać innym itemy, to jednak nie wiem, jak się to robi. No świetnie, zaczęła się noc i musiały wyjść jeszcze te podwodne stwory. Halo, a gdzie moja koleżanka? Nie zdziwię się, jeśli nagle zauważę oznaka, że dedła. No fajnie, że poczekałaś na mnie. O ja! Ja ci, ale te działka robią robotę. A, jednak warto było je zbierać. Tak, to naprawdę sporo H P wrogom ubijam, tylko... On, ta pani chyba na oślep płynęła. Dobra, to muszę teraz tylko... Tylko przetrwać do końca co tej nocy.
Co i tyle. Bo straciłem moją towarzyszkę. Dobrze, że przynajmniej za dużo tych wrogów nie wyłazi. No dawaj mi już dzień. Gdzie? No i znów ten głupi małż. Dobra. A nie, płynęła na kolejną wyspę. No dobra. A nie, pan mnie zostawi? Te stwory nie grzeszą zbytnio rozumem. Ale z tego, że już wiem, że tutaj też mogą się zrespić, to może nie będę lepiej tam noc... Au! Przebywał. No. No i przez to odsłonisz. Co? Ja myślałem, że to jakiś item. No. Ej, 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 nic tu nie ma poza... Poza dziadem, który chce mnie wyrżnąć. Dobrze, że chłop jest na tyle duży, że ciężko będzie mu bardzo mnie złapać. O, i kolejny porcik. Dobra, to szybko tam dopłynę. No i może, że w tamtym momencie zakończę odcinek. Dobra, dostałem się na jakieś kryształowe jaskinie. I zdecydowałem, że jednak chyba jeszcze nie będę kończył tego filmu. Skończę może ten film, jak zginę. A cóż, daleko do tego. A wiecie, dlaczego jest bliżej? Dlatego, że uda mi się tę grę ukończyć. No i przy tym kupuję sobie nową broń. Szybkość strzału duża. Że przeładowanie też powinno być dobrze. Poza, poza tym jest rzadka. Ech, kurczę, nie będę mógł sobie uzupełnić baku, to trochę, to trochę szkoda. No ale cóż, nigdy nie może być za łatwo. Płyniemy dalej! No dobra, jest noc, ale przynajmniej bardziej widoczna. Te kryształowe jaskinie są dość niebezpieczne. Giń pan!
Jezu, serio! Ile jeszcze tych nadyna czy na... Ja cię... Ja zaraz zdednę! O ja cię. Pomocy. Dobra. Pij szybko tę miksturę. O nie, oni się przedzierają na mój statek. Ała. Ha! Nie udało się wam. Nędzne szmule. Tak mam sobie tu też wrażenie, że tutaj są też wrogowie z innych innych rodzajów niż tylko kryształowi. Jezu, zostawcie mnie. O nie, zginę zaraz, zginę zaraz, ja zaraz zginę! Ja zaraz zginę! Eee, ała, ała. Wszyscy zginęli. Lobby. No cóż, nie udało mi się uratować mojej mamy. Ale kto powiedział, że ja się poddaję? W końcu co te kryształowe jaskinie były dość ciężkie. Ale jednak, z tego, że te wszystkie levele mogą być bardzo krótkie, to następnym razem postaram się załatwić kolegów, a jak nie, to po prostu z losowymi ludźmi będę musiał grać YOLO. Żegnam się z wami Fiszerski. Na razie i pamiętajcie o sobie, jeśli jesteście nowi. I komentarzu, bo zbieramy na Q and A. Mówię serio, nie żartuję.